Siema, siema! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat dziesięciu przydatnych rzeczy na deskorolkę. Okej, dobra. Zaczynamy od pierwszej rzeczy. No pierwszą rzeczą oczywiście będzie plecak, ponieważ gdzieś to musicie sobie wszystko zapakować, co nie? No ja mam tutaj z Nerbusa plecaczek elegancki z rzepami na deskę, także od razu mogę sobie ją przypinać. Ok, skatetool. Narzędzie, dzięki któremu możemy w każdym momencie dokręcić naszą deskorolkę, poluzować albo coś tam poprawić. Też możecie używać jakichś kombinerek oraz śrubokrętów, ale ja osobiście polecam Skate Toola, wszystko masz w jednym miejscu, nie musisz kombinować. No, odkładamy. Następną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest nic innego jak słuchawki. Osobiście mam Skullcandy, mega spoko słuchaweczki, zakładamy sobie tak, są na Bluetooth, trzymają Was osiem godzin, sobie śmigam w nich w ten sposób i nie spadają. Słuchawki, no nie ukrywajmy, super się jeździ na desce w słuchaweczkach. No chyba że jesteście z kimś. Jak jesteście z kimś, no to wtedy głośnik bezprzewodowy. Muzyczkę odpalacie i sobie słuchacie na głośniczku i przy okazji ziomeczki słuchają. No ale żeby ziomeczki słuchały, no to oczywiście jest potrzebny też telefon, tak? Bo z czegoś trzeba puścić tą muzykę, ewentualnie jakaś M P trójka. Kolejną rzeczą, bardzo potrzebną moim zdaniem, jest powerbank. Osobiście mam Xiaomi dwadzieścia tysięcy miliamperogodzin. Bardzo fajnie się sprawuje, nie jest wcale jakiś drogi, bo na Allegro można za stówkę już wyciągnąć. No i ładuje na dwa porty i szybkie ładowanie ma. Szybkie ładowanie siebie i szybkie ładowanie urządzeń. Czyli jednym słowem możecie ładować wszystko nim. No ja ładuję na przykład telefon i głośnik jednocześnie, dzięki czemu mogę sobie słuchać w nieskończoność muzyki. Ok, następna rzecz, stricte związana z deskorolką, to nic innego jak jakaś świeca. No musicie to woskować, tak, jakiś wosk jest potrzebny. No i ja akurat korzystam z takich zwykłych świeczek. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Jak jest ciemno, jak jest ciemno, to używamy jakichś latareczek albo jakichś światełek. Osobiście mam Amarana A L M dziewięć, super lampka, powiem wam. Chyba na półtora godziny wystarcza. Mega, mega, mega fajnie to oświetla. No możecie sobie kupić tam jakąś inną.
Wszystkie sprzęty to są moje, z których po prostu korzystam naprawdę i muszę przyznać, że polecam. Fajne, małe, ładowane na U S B. Jak jest ciemno, to naprawdę dają radę. Zrobię pewnie z tego test prędzej czy później. Okej, no i co my tu jeszcze mamy? No i mamy jeszcze, można powiedzieć, chyba przedostatnią rzecz. GoPro. Kamerka to podstawa. Nawet jeżeli nie chcesz udostępniać swoich rzeczy w sieci, to warto je nagrywać. Po pierwsze, będziesz miał pamiątkę. Po drugie, będziesz mógł swoim ziomkom pokazać. Po trzecie, będziesz musiał, będziesz mógł się pochwalić rodzince. No i co najważniejsze, przynajmniej dla mnie, będziesz mógł, czy tam mogła, przepraszam, nie? E, po prostu nagrać swoje triki i sprawdzić, jak ci one idą i co trzeba jeszcze poprawić. Widzisz to na filmiku i wiesz, jak to poprawić. To jest must have. No i już mamy w sumie chyba dyszkę z tego, co się nie mylę. Ale jeszcze jest bonus. A bonusem jest nic innego jak woda, moi drodzy. Tak właśnie. Woda to podstawa. Trzeba pić, dużo pić. No dobra, może nie za dużo, ale trzeba sporo pić, żeby nie upaść, bo jeździmy sporo, po kilka godzin. No i wiecie, trzeba dbać o zdrowie. Jak widzicie, pokazałem Wam cały zestawik. Pokazałem kamerkę, słuchawki, głośnik, tutaj skate toola, Xiaomi powerbanka, świecę, lampkę, plecaczek, no i telefon, nie? Bo w sumie teraz bez telefonu to jak bez ręki. A ja wiecie, jak to jest, jakieś Instagramy wrzucać czy coś nagrywać, bateria pada, cyk, ładujesz sobie powerbankiem, nie musisz wracać na chatę, nie? No co, pytaliście o takie filmiki, czy zrobię coś w tym stylu? No i zrobiłem. Mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście łapa w górę, subskrypcja i komentarz, co wy nosicie w plecaku, gdy idziecie na deskę. Dzięki wielkie, żegnam się z wami. Do zobaczyska. Cześć. Czaicie? Zapomniałbym o najważniejszym. Dobra, może nie najważniejszym, ale jednym z ważniejszych rzeczy. Moi drodzy, <laughs> musicie mieć jeszcze jakieś łożyska, nakrętki, montażówki, ogólnie jakieś śrubki zawsze noście ze sobą, bo one lubią wypadać, psuć się i tak dalej. <laughs> Dobra, żegnam się. Trzymajcie się.